Wiele Państwa pytań dotyczy nazw. Tak jest, że jeżeli nazwa jest na przykład zbieżna z jakimś rzeczownikiem pospolitym albo podobna do niego, no to skłonni jesteśmy przenosić te zwyczaje gramatyczne, naturalne, które stosujemy, kiedy odmieniamy na przykład rzeczowniki pospolite, do nazwy właśnie. Ale czasem nie jesteśmy pewni, czy to na przykład jest rzeczownik, czy przymiotnik, i czy w związku z tym powinien się odmieniać według odmiany rzeczownikowej czy przymiotnikowej. Często występuje to w takich żeńskich nazwach miejscowości. Istebna, Miłosna, Limanowa, Wesoła, Kolbuszowa i tak dalej, i tak dalej. Pytanie jednego z korespondentów, który króciutko podpisuje się P, tylko małe, to pytanie dotyczy Istebnej czy Istebny? Skąd wysyłam kartkę? Czyli widocznie jest to turysta, który wysyła stamtąd kartki, a nie mieszkaniec. Czy ze Starej Miłosnej, czy ze Starej Miłosny? Autor korespondencji dodaje, tak raczej nie powiem. A trochę szkoda, bo właśnie ze Starej Miłosny powinniśmy mówić, ponieważ miłosna, tak jak wiosna, jest w tym przypadku rzeczownikiem. To dosyć ciekawa nazwa, kiedyś trójczłonowa, Wesoła Stara Miłosna. Gdy traktowaliśmy to wszystko przymiotnikowo, to jawił się obraz takiej pani w podeszłym wieku, która jest wesoła, no i dość miłosna. Wesoła, stara, miłosna. Dość to było sympatycznie zabawne. Ale miłosna w tym przypadku jest akurat nie przymiotnikiem, choć taki przymiotnik w polszczyźnie istnieje, pieśń miłosna na przykład, ale właśnie rzeczownikiem, tak jak powiedziałem, wiosna. I dlatego mieszkam w Miłośnie, wysyłam kartkę z Miłosny. Podobnie jest zresztą z Jabłonną i z Jeziorną. Mieszkam w Jeziornie, z Jeziorny kartkę wysyłam, nie z Jeziornej. Podobnie z Jabłonny i w Jabłonnie mieszkam, a nie w Jabłonnej, bo to są rzeczowniki. Tak rzeczownikami jest na przykład Kudowa, ale to jest dość oczywiste, z Kudowy, w Kudowie. Tak samo jest na przykład ze Wschową i Częstochową, no i Warszawą oczywiście, z czym już wątpliwości, gdzie już wątpliwości nie ma, z Częstochowy, ze Wschowy. Wątpliwości były z Włoszczową, która właśnie rzeczownikowo według słowników powinna być odmieniana, a więc mieszkam we Włoszczowie, z Włoszczowy wysyłam kartkę, choć z drugiej strony akurat mieszkańcy tego miasta często używali odmiany przymiotnikowej. Natomiast takie Nazwy jak Piwniczna, Limanowa na przykład, Istebna, Kolbuszowa z kolei mają charakter przymiotnikowy i odmieniają się. Mieszkam w Piwnicznej, w Limanowej, w Istebnej, o te Istebne także tutaj chodzi, także tu chodziło nie o tę Istebną właściwie, bo to przymiotnik przecież, i Kolbuszową. I te przymiotniki rzeczywiście czasami nam się z rzeczownikami mylą. Myślę, że najwięcej do powiedzenia mieliby tutaj mieszkańcy tych miejscowości. Tyle tylko, że czasami słowniki i mieszkańcy różnią się zdaniem, a czasem nawet wśród mieszkańców jest pewna kontrowersja. Czy powinniśmy tolerować takie podwójne nazwy? W moim przekonaniu nic w tym zdrożnego by nie było. Nazwy czasami tak to mają, że mają trochę odmienną w świadomości różnych mieszkańców także pisownię i różne odmiany. Najważniejsze, żebyśmy się jakoś porozumieli. Ale oficjalnie musi przecież jakaś nazwa istnieć. I ta oficjalna nazwa tak właśnie wygląda. A więc, proszę Państwa, jeszcze raz. Wesoła, Piwniczna, Limanowa, Kolbuszowa, Istebna, przymiotniki. Jabłonna, Miłosna, Jeziorna, Włoszczowa, Wschowa, Kudowa, rzeczowniki. A jak rzeczowniki? To w Jeziornie i z Jeziorny, to w Kudowie i z Kudowy. A jak przymiotniki? To z Wesołej i mieszkam w Wesołej także, w Kolbuszowej Istebnej też. Inne nazwy, to już inny pisze do mnie korespondent, tym razem podpisuje się Kali. Inne nazwy to nazwy tak bardzo podobne albo i tożsame z nazwami pospolitymi, a więc takie oto. W liczbie mnogiej. Cygany, szewce, krawce, kołduny, baraki. I czy jedziemy do cyganów, czy do cygan, czy do szewców, czy do szewc, czy do kołdunów, czy do kołdun. No cóż, odmiana pospolita dominuje. I jeżeli ta miejscowość nazywa się Szewcy i gdyby się, przepraszam, Szewce, no, gdyby się nazywa Szewcy, to do szewców na pewno, przepraszam. Jeżeli nazywa się na przykład Cygany, kołduny, baraki, a więc w liczbie mnogiej ma taką samą nazwę, jak mogłaby mieć przy rzeczownikach pospolitych, choć cygany to jest raczej taka stylistycznie nacechowana forma, powinno być cygani, rzecz jasna, no to wtedy do cyganów czy do kołdunów byłoby naturalne. A to jeżeli to są szewce i krawce, a więc nie tak jak dzisiaj szewcy, krawcy, tak jak to jest w dzisiejszej polszczyźnie, ale tak jak można było gdzieś tam w innych tekstach znaleźć szewce i krawce.
Znów zdać się powinniśmy na mieszkańców. W przypadku tożsamości nazwy z nazwą pospolitą, odmiana pospolita narzuca się. Natomiast jeżeli to są szewce, powiedziałbym pewnie raczej do szewc, kto wie, czy nie do szewiec nawet. Lokalna tradycja tutaj decyduje. Do krawc pewnie nie, pewnie raczej do krawców. Ale tak jak mówię, tu różnice są czasem dość poważne. Różnice są też rzadko sankcjonowane wyraźnie przez słowniki, że słowniki też nie zawsze mogą nam rozstrzygnięcie jakieś dać. Przepraszam, ale tak to jest z nazwami. Historia z jednej strony, zwyczaj z drugiej strony. Jeśli się zgadzają, to wszystko jest dobre.